Bardzo podoba mi się wskazówka Pana Jezusa, którą daje swoim uczniom, daje wszystkim chrześcijanom swojej postawy wiary. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, a co jest ponad to, pochodzi od diabła. Wszelkie tłumaczenie typu tak, ale jestem chrześcijaninem, ale tak jestem katolikiem, oczywiście, że jestem katolikiem, ale jeżeli chodzi o te sprawy, <laughs> nie, tutaj nie ma żadnych gierek. Pan Jezus mówi, no trzeba tutaj konkretnej postawy. Albo tak, albo tak. I ta mowa powinna być klarowna. I ona mi się bardzo podoba, aczkolwiek w dzisiejszych czasach bardzo często drażni nas to, jeżeli ktoś stawia sprawę właśnie tak czarno-biało, że to nie wszystko jest takie proste i jasne, że nie zawsze jest w jedną albo w drugą stronę. Oprócz czerni i bieli jest jeszcze cała gama szarości, a oprócz tego mamy również i całą gamę różnych kolorów, więc to nie jest tak, że wszystko jest czarno-białe. Kiedyś pamiętam taki wywiad jakiegoś dziennikarza z politykiem, nie pamiętam nawet kto to był, ale nie chodzi o to, tylko jak to się odbywało. Pamiętam, ten dziennikarz zadaje pytanie temu politykowi i każe mu odpowiedzieć, więc on zaczyna odpowiadać. Otóż właśnie jeżeli chodzi o to pytanie i tam nawiązuje do tego, ale nie, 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 mówi dziennikarz, przerywając mu, niech pan odpowie konkretnie na moje pytanie, tak albo nie. Więc ten polityk znowu tam zaczyna, proszę pana, więc w tym aspekcie tutaj należałoby, a on znowu już mu przerywa i mówi, proszę pana, ja nie chcę, żeby pan coś tam tłumaczył, niech pan mi tylko odpowie, zadałem pytanie, proste pytanie, niech pan mi odpowie, tak czy nie. I ten polityk się wkurzył, słusznie zresztą, i mówi, proszę pana, nie da się na każde pytanie odpowiedzieć jednoznacznie tak lub nie. Czasami jest pytanie tak skomplikowane, że nie można dać tylko takiej krótkiej odpowiedzi. Jak to nie można? Taki poirytowany ten dziennikarz. Mówi, oczywiście, że można. I ten polityk mówi, tak, a odpowie mi pan na moje pytanie króciutko tak albo nie? A on mówi, no oczywiście. No więc on się pyta, proszę pana, czy pan w końcu przestał brać te narkotyki, czy nie? I dziennikarz się zapowietrzył, no bo nie szło na to odpowiedzieć, jakkolwiek by odpowiedział, no to się wkopał. No właśnie, i tutaj by trzeba było się odnieść do słów Pana Jezusa. No, czy zawsze musi być tak, tak, nie, nie, a może jakieś te ale można by było. No więc tutaj, jeżeli chodzi o Pana Jezusa, to Pan Jezus nie daje odpowiedzi, czy nie daje opinii, tylko daje pewną wskazówkę na postawę serca. I te słowa Pana Jezusa zrozumie się lepiej w kontekście, jakim On je wypowiada, bo On je mówi Pokazując postawę, żeby nie przysięgać, że ty, jeżeli będziesz prawdziwym uczniem Chrystusa, będziesz chrześcijaninem, to będziesz postrzegany przez innych, będziesz postrzegany przez ludzi, świat cię będzie widział jako człowieka prawego, nie kombinującego, że twoja wiara, twoja postawa jest klarowna. Jeżeli ty coś będziesz mówił, to będziesz pełen autorytetu. Co nas nawraca? Nawraca nas wiarygodność. Ja mogę powiedzieć, nie wiem jak płomienne kazanie, tutaj nie wiem jak się postarać i tę refleksję nie wiem jak pięknie rozwinąć, to i tak to nie nawraca. Ja będę w stanie nawrócić kogoś, czyli ukazać wartość zmiany życia, by skierować się ku Panu Bogu, jeżeli będę wiarygodny, jeżeli będę lepiej drugiego człowieka kochał. I o to tak naprawdę chodzi. Pan Jezus daje trzy takie wskazówki. Jedna to mówi, nie uważaj siebie za mądrzejszego. Jakbyś rzekł komuś raka, ty głupcze, że jesteś głupszy, jesteś gorszy ode mnie, to tak jakbyś go zabił, jakbyś mu nóż w plecy wsadził. Nie musisz zaraz z kimś iść do łóżka. To jest też dobre, nie? Że wielu ci, którym to nie przeszkadza, że można żyć tam bez ślubu. To ważne przecież, że się kochamy i Pan Jezus to przecież rozumie. Rozumie? To skąd są tak radykalne słowa Pana Jezusa? Mówi, wystarczy, że spojrzysz pożądliwie na kobietę, to już dopuściłeś się cudzołóstwa. Pan Jezus bardzo konkretny jest. Ty nie musiałeś z nią iść do łóżka. Wystarczyło, że na nią pożądliwie spojrzałeś, że już tutaj już dopuściłeś się tego, już twoje serce jest pokrzywione. Jeżeli ktoś przychodzi do ciebie, nie musisz przysięgać, ty musisz tak żyć, że po prostu jak powiesz, że jest tak, to jest tak, jak powiesz, że nie, to jest nie i wiadomo, że nie kombinujesz, że to, co mówisz, to jest prawdziwe, że jesteś wiarygodny, jesteś godny wiary. I o to tak naprawdę Panu Jezusowi chodzi. Dlatego niech twoja mowa, twoja postawa życiowa będzie taką mową, że co jest tak, to jest tak, a nie, to nie. Że jak przyjmujesz Ewangelię, to jesteś chrześcijaninem i nią żyjesz, a nie udajesz tylko i mówisz, tak, jestem wierzący, ale coś tam, coś tam <laughs> i tak dalej. Tak, tak, nie, nie. A co nadto jest, pochodzi od złego.